Pod powierzchnią ziemi rozciąga się rozległa sieć strzępek grzybni. Struktura, która łączy drzewa, rośliny i mikroorganizmy w jeden wspólny system. Naukowcy nazywają to zjawisko Wood Wide Web, leśny internet. Dzięki tej sieci rośliny mogą wymieniać się substancjami odżywczymi, ostrzegać przed szkodnikami, a nawet wspierać młodsze lub słabsze osobniki. To, co dawniej wydawało się przypadkowym współżyciem, dziś postrzegane jest jako doskonale zorganizowany ekosystem współpracy. Grzyby stanowią jego kluczowy element, są łącznikami, tłumaczami i dostawcami energii w biologicznym świecie. Wyobraź sobie sieć kabli światłowodowych, tyle że zamiast plastiku i miedzi mamy cienkie jak nitka strzępki grzybni. Te włókienka, zwane strzępkami, oplatają korzenie roślin, tworząc ogromne, często niedostrzegalne połączenia między drzewami i innymi roślinami. To dzięki nim rośliny wymieniają nie tylko wodę i pierwiastki, lecz także sygnały chemiczne, ostrzeżenia, pomoc i dzielenie się napędem w postaci cukrów. Wiele roślin tworzy związki symbiotyczne z grzybami mikoryzowymi. Grzyb dostaje od rośliny łatwe do użycia węglowodany, za to rozszerza zasięg korzeni, poprawia pobór fosforu i azotu, a czasem chroni przed patogenami. Badania terenowe pokazują, że stary dąb może dokarmić młode siewki, które rosną w cieniu, trochę jak babcia, która zawsze ma w kieszeni cukierki dla wnuków. Badania Susan Simard z Uniwersytetu Kolumbii Brytyjskiej wykazały, że drzewa potrafią dzięki grzybom dzielić się związkami węgla z młodszymi roślinami lub ostrzegać inne osobniki przed zagrożeniem.